Jeżeli chcesz lecieć do Azji, to jest to coś, co musisz zrobić chociaż raz w swoim życiu. Mowa tutaj o hotelu na kółkach, czyli tak zwany sleeper bus. Jest to sposób na podróżowanie, dzięki któremu ty smacznie śpisz, a w tym samym czasie przejeżdżasz dosłownie tysiące kilometrów. Jest to również jedna z najtańszych możliwych opcji transportu. Jeżeli chodzi o wygodę, to busy te są bardzo komfortowe i ja mając metr siedemdziesiąt osiem nie miałem jakichkolwiek problemów i spokojnie się tam wyspałem. Jeżeli chodzi o toalety, to są one bardzo często na pokładzie, mimo tego, że my jechaliśmy akurat takim bez toalety, to nie był to jakikolwiek problem, bo były też przystanki na toaletę. Jeżeli macie powyżej metra dziewięćdziesięciu, to może być ciężko wyspać się tam, ale jeżeli dobrze się skulicie, będzie ok. Więc koniecznie zapiszcie sobie ten filmik i również przejedźcie się takim busem, bo jest to naprawdę bardzo dobre doświadczenie i coś, co każdemu polecam. A najlepsze jest to, że trasy takim busem są zazwyczaj przez noc, więc dojeżdżacie już na miejsce bardzo świeże i dosłownie zaczynacie nowy dzień bez jakichkolwiek problemów. A co najważniejsze, to nie tracicie cennego czasu, który jest bardzo ważny w podróży. A czy wy przejechalibyście się takim hotelem na kółkach? Chyba że już jechaliście, to jak wyglądały wasze wrażenia i czy polecacie?